Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence SA, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.
No, na szczęście mamy bardzo dużą dywersyfikację. Udaje nam się tam, gdzie są duże spadki, jednak wzrosty w innych grupach powodują, że nieduży, ale 5% wzrost obrotów zanotowaliśmy. No, rynek zaskakuje też nas bardzo kosztami, także to nie jest takie proste. Z jednej strony bardzo duża walka, jednak konkurencja, zwłaszcza w internecie, bardzo ostro walczy o swoją pozycję, o to, żeby przetrwać. Z drugiej strony mamy bardzo dużą presję kosztową od prądu przez wiele rzeczy składowych, które mamy w swoich kosztach, typu kartony, typu palety. Oczywiście presja też płacowa, także no, w dzisiejszych czasach codziennie nas coś zaskakuje. Prowadząc 30 lat ponad biznes, trzeba mieć mocne fundamenty, mocno stąpać na ziemi, bardzo realnie patrzeć na perspektywy, liczyć dokładnie koszty. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Nasz standing finansowy jest bardzo dobry, bo nie mamy żadnego długu, mamy kapitał na rozwój, generujemy gotówkę. Oczywiście czwarty kwartał jest tym kwartałem najlepiej obrotowym, co za tym idzie, zwiększa się stan magazynu, wydłuża się ten proces spływu pieniądza. Naprawdę nie znam takiej pozycji kosztowej przy tak dużej inflacji, którą mamy, a podejrzewam, że będzie jeszcze dużo większa, gdzie wszędzie zaskakuje nas praktycznie podwyżka, no bo wszystkich to boli, naszych dostawców, od podzespołów, od komponentów, producenci podnoszą z jednej strony koszt produktu, to znaczy, że cały czas trzeba sprzedawać drożej, no bo niestety marża nie jest na tyle duża, że możemy sobie na to pozwolić, żeby wraz ze wzrostami kosztów produktu nie podwyższać. Z drugiej strony mamy dużą presję od usługodawców na dodatkowe koszty, no bo oni też ponoszą koszt paliwa, koszt energii, koszt kartonów. Tutaj w jednym miejscu ktoś coś podniesie, wszyscy dostają obuchem po głowie. Także no naprawdę tutaj i dalsze będą te wzrosty, no bo inflacja nie zwolni, raczej moim zdaniem przyspieszy. Także trzeba naprawdę tutaj bardzo mądrze prowadzić biznes, żeby nie zapętlić się w tym, że będę sprzedawał, będę rósł, ale tak naprawdę to będę tylko dokładał.
Bardzo ciężko pracujemy nad tym, żeby rozszerzać dalej ofertę, żeby dywersyfikować różne grupy produktowe, bo w część grupach produktowych widzimy duże spadki, w część widzimy mniejsze spadki. Z jednej strony udaje nam się rosnąć w niektórych grupach produktowych szybciej niż cały rynek, ale to nie jest proste. Jak będzie przez najbliższy okres? No to ja myślę, że tak jak było to ostatnio w wakacje wszyscy byli hura optymizmem. Teraz pewno przez najbliższy miesiąc, dwa może być niestety gorzej, natomiast będą święta, znowu się nakręci sprzedaż, znowu powinno być dobrze. Bardziej mamy obawę, co będzie w przyszłym roku. Natomiast to jest zero-jedynkowy. Koszt, sprzedaż, marża, musi się wszystko zgadzać, tak? Nic na siłę. My dużo sprzedajemy też za granicę, także to też nam pozwala dywersyfikować. My nie jesteśmy zależni od żadnego dużego odbiorcy, to znaczy nie mamy takiej presji, że musimy nie wiadomo jak obniżyć cenę, bo jak nie, to ktoś u nas nie kupi. Z drugiej strony też dostawcy, to nie ma u nas żadnego dużego dostawcy, a mamy bardzo dużo zdywersyfikowaną ilość dostawców. To też nam ułatwia to, że jak ktoś nie będzie miał towaru, to naraz położy nas, no bo jest łańcuchy dostaw są rozwalone, czy nie ma dostępności czegoś. Także tutaj mamy pełną dywersyfikację, większą obawę, jaka będzie chłonność rynku, czy będzie rosnąć bezrobocie, jak ludzie będą mieli, czy będą mieli pieniądze na zakupy, ale bądźmy optymistyczni.
Partnerem programu była spółka MFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Excellence SA, największy polski producent soków i napojów notowany na warszawskiej giełdzie.